No kochani, jestem w Kolonii, w miejscu, gdzie Łukasz Podolski, polski Niemiec, jakby nie patrzeć, ma swojego bardzo sławnego kebaba. Ocena na goglach wynosi cztery trzy. No i ma ponad tysiąc dwieście komentarzy. Dobra, ja teraz idę wezmę dwa rodzaje mięs, zobaczę, jakie są. No i pojedziemy w pewne miejsce, gdzie takiego kebaba wypadałoby zjeść.
Dobra, a teraz napierdolś w subskrypcję!
Soße bitte.
Ich hab nicht bis vor.
Ich frisch Tzatziki. Oder was ist das? Ich hab keine Ahnung.
Genau,
Ja, das ist das Tzatziki, ne?
Ist das sicher?
Ja.
pięć euro kosztuje kebabik.
Ne, nur Tzatziki.
Einpacken oder geht's auch gerne?
Ja,
Alles Salat?
Ja, nee, nee, nur der. Der in der Mitte noch. Ja.
Und äh, ein
Eine Cola, ja.
Eine Kalb und eine Hähnchen, alles Sos, alles Salat zum Mitnehmen. Ja?
Alles gut.
Zobaczcie, przyprawy.
Das ist schön, packen esse ich so.
Ja, ist egal, lass, ist besser.
Lass eine Seite offen, ja?
Ja. Ist besser, kann man besser packen.
So, bitte. Guten Appetit. Was haben Sie? Eins, eins?
Ja, okay.
Ja, ja,
Ja, ja. Soße bitte?
Alles Sos, alles Salat.
Ja, weil letztes Mal, wenn du aufgehört hast, hast du rausgekommen.
Bitte.
Vielen Dank.
Bitte, bitte.
Schönen Tag noch, ne?
Danke, danke, ja.
Ja,
Hi.
Hallo.
Nächste bitte. Hi. Bitte.
Ja, ein Döner mit
Mit Salat, alles drauf?
Alles, ja.
Noch eine Hähnchen. Backen oder gern? Mitnehmen, ja?
Ja, zum Mitnehmen, Bock, ja.
Äh, einmal mit Farbe. Soße bitte. Welche Soße?
Ja, ich?
Nee, wenn nicht Kreuz.
Okay.
Soße.
Scharf, ja.
Ein bisschen mehr davon und Tzatziki.
Bisschen mehr scharf?
Ja.
Und Tzatziki, gerne. Mit Hähnchen was kommt drauf? Mit Hähnchen was kommt drauf? Junger Mann, Hähnchen was kommt drauf? Auch alles?
Alles, alles, ja.
Alles Salat?
Ja.
So, einpacken oder geht's ja bitte?
Einmal einpacken.
Einmal einpacken, gerne. Auch mit Tüte, ja?
Nee, so geht das.
Okay.
Dankeschön. Tschüss.
Schönen Abend.
Danke.
Nächste bitte.
Der erste war mit Kreuz, ja?
Mhm. Und eine diese bitte, ja?
Können Sie nehmen da.
Ja. Ah, okay.
Können nehmen, was Sie möchten. Was denn?
Diese bitte?
Was ist das? Gabel.
Ah, Gabel.
Aber du sagst diese, ich habe gedacht.
<laughs> Danke.
Gebäck. So, okay, Soße, Salata. Okay.
Danke.
Hallo.
Tschüss. No i widzicie, kochani, tak wygląda właśnie ten kebabik. Jest mangal, Łukasz Podolski, a ja zatrzymam swoją siateczkę, Łukasz Podolski, ja idę na jego teścik. Tutaj sobie ludzie zajadają. Takie skrzyżowanie, podam wam adres w opisie. Kochani, jesteśmy w idealnym miejscu, żeby spróbować kebaba od Łukasza Podolskiego. Za mną w tle Rhein Energy Stadium, czyli stadion F C Köln, na którym Łukasz Podolski odnosił swoje największe sukcesy w piłce klubowej. Łukasz Podolski urodzony czwartego czerwca w Gliwicach w Polsce. Jest to Polak oczywiście, nigdy się z tym nie krył. Chciał grać dla, dla kadry Polski, lecz nikt z P Z P S się do niego z nim nie skontaktował. Odezwał się Związek Niemiecki Piłki Nożnej i dzięki temu jest on mistrzem świata z dwa tysiące czternastego roku, wicemistrzem świata z dwa tysiące dziesiątego roku, wicemistrzem świata z dwa tysiące szóstego roku, zdobywca Pucharu Konfederacji w dwa tysiące piątym roku. Dobra, przejdźmy do rzeczy. Biorę kolkę na popitkę. I oto mangal, doner kebab, Łukasz Podolski. Otwórzmy sobie obydwu zawodników. Ojajaj, ale jestem głodny cały dzisiaj, nic nie specjalnie jadłem na tą okazję. Dobra. Pierwszy widzę, że jest kalb. Tak. I wierzę, ogólnie kebabik kosztuje mm, teraz na tą chwilę pięć euro. Gdy go kupowałem w zeszłym roku, kosztował bodajże trzy albo cztery euro, nie pamiętam teraz. Kebab bardzo pyszny. Tutaj w kebabie znajduje się mięsko, cebulka, sos tzatziki, ostry sos i chili. Co kilka przeszkodziły jakieś niemieckie szczeniaki, którym najchętniej nasrał na twarz. Zobaczcie, tak wygląda kebabik. E, cebulka czerwona, sałatka, no i sosiki. Spróbujemy go ugryźć. Jest to kalb, czyli yy, wieprzowinka.
Bułeczka również wypiekana na miejscu. I naprawdę jest to jak dla mnie najlepszej jakości kebab, jakikolwiek jadłem w Niemczech. Jadłem już sporo kebabów. Oni również sami doprawiają i robią to mięso. Nie jest to tak zwana kula mocy, jak w Polsce na to mówimy. Bułeczka również jest przepyszna. Zobaczcie, jak ona wygląda. Sami wypiekają, sam widziałem. I specjalne pakowanie Łukasz Podolski. Dobrze. Spróbujemy teraz kurczaczka. A więc zobaczmy, jak wygląda kurczaczek, kochani moi. Ładnie zapakowany w folikę. Te kebaby już kupiłem jakieś około pół godziny temu. Musiałem tu dojechać na stadion. A dzisiaj piątek. I straszne korki. O. Ja ogólnie, kochani, nie lubię kebaba z kurczaka, bo dla mnie kebab z kurczaka to nie kebab. Aczkolwiek pamiętam, że rok temu bardzo mi smakował. To samo zobaczcie. Mięsko, pierś z nóżek i z kurczaka. O, jak to wygląda prześlicznie. Sosiki, cebulka. E, dodatki dosłownie takie same jak tam. O, tu widać ten czerwony sosik i ostry. Spróbuję teraz kurczaczka. Mm. Normalnie niebo w gębie ten, naprawdę. Nie wiem, czy to podświadomie na mnie działa, że to jest kurczak um, od Łukasza Podolskiego, czy co, ale naprawdę. Nie jadłem tak dobrego kebaba, przynajmniej w mojej ocenie w Niemczech. Bułka, wszystko fajne, naturalne składniki. O nie, takie gotowce. Wyobraźcie sobie, że niektóre kebaby w Niemczech nawet dodają yy, kapustę kwaszoną, się tego nie da jeść. Dobrze, kochani, ja wam serdecznie polecam kebabiki od Łukasza Podolskiego. Jem je pod stadionem F C Koln, więc smakują na pewno dwa razy lepiej. No i co? Mycie w Kolonii naprawdę, spróbujcie, odwiedźcie. pięć euro, normalnie kebab wszędzie to kosztuje między cztery a pięć euro, więc nie jest to żadna przebitka. Nie płacicie dodatkowo za imię jego, za markę, a naprawdę jakościowo jest bardzo dobre, wręcz przepyszne. Macie pewność, że będzie świeże, bo cały czas jest zejście, kolejka była również sporawa. Więc na pewno jeżeli przyjdziecie w nocy czy jakoś, kolejka będzie jeszcze dłuższa. No nic, ja wam kolejny raz polecam tego kebaba i widzimy się w następnym odcinku. Pozdrawiam was, podobało się, dajcie łapkę w górę i subeczka. Spod stadionu F C Koln pozdrawiam was, Rostuś.